Normalnie nikt by mi nie uwierzył, jak załatwić piasek, już wam pokazuję. Jedziecie sobie na pobliską żwirownię, gdzie kopią piasek. Mówicie, chcę wiaderko piasku. Chłop mówi, masz, idź tu i weź se. Za darmo. No i co? No i idziemy i bierzemy piasek. Pokażę wam, o kurde. Ja pierdolę, <laughs> weszłem na lód. Dobra, no i ogólnie trzeba jakoś to teraz zabrać. Także się będę męczył, bo to jest <laughs> twarde, <laughs> jak moje prześcieradło. Tak, oto moi drodzy, mamy całe wiaderko piasku za darmo po dogadaniu się z ziomkami, którzy tutaj są. Ja powoli sobie nalewam wodę do akwarium, a teraz zajmijmy się po części piaskiem, bo zgrzał mi się wrzątek. Pakujemy sobie tutaj trochę piasku, tak żeby mogliśmy to bez problemu mieszać. Mam w czajniku zrobiony wrzątek, tak po prostu, żeby się takie coś, tyle piasku, było w stanie zanurzyć w wrzątku, który przygotowaliśmy sobie w czajniku. Dam sobie to tu na chwilę, opłuczę se łapsko. Cyk. Teraz bierzemy se... Mogę to gdzieś tu dać? Nie, nie mogę, okej. Lejemy. No i ogólnie jak wrzątek ostygnie, wymieszamy to, wylejemy, przepłuczemy, wylejemy, przepłuczemy, wylejemy, przepłuczemy, tak z 5 razy, aż się to zrobi w miarę normalne i będziemy mogli wlać takie coś, piasek w sensie dać do akwarium normalnie. On trochę zrobi dymu, szumu, tak jak jest tutaj, ale efekt będzie lepszy, nie będzie aż tyle tego. Tutaj ogólnie parzymy go, bo piasek był wyciągany z wody. Chcemy zabić te bakterie, te niepożądane rzeczy, które tam były, a następnie płuczemy to, żeby całkowicie tej wody, że tak powiem, nie zrobić w takie coś. Jakby to nie jest aż taki problem. Są tam jakieś drobinki i tak dalej, ale ogólnie lepiej coś takiego wypłukać, lepiej coś takiego kilka razy wypłukać. No a jak w akwarium się woda i tak zamętnieje na taki kolor, to po jakimś jednym dniu to opadnie i nie będzie żadnego problemu. No i tak by to mniej więcej wyglądało. Zamiast płacić 20 zł za kilo, mamy całe takie wiaderło za darmo. I polecam coś takiego robić, bo no trochę pierdzielenia się będzie oczywiście z tym, no ale pomyślcie sobie o tym efekcie, że za darmo. Jakby jeśli jesteście prawdziwym Januszem biznesu, to będzie to dla was coś pięknego, coś zbawiennego i pewien sposób, który ja na pewno polecam. Zresztą mówiłem na filmach, nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy kupić ziemię dla żółwi, kolejnych pająków, także no, idealnie pode mnie.
No i tak się mniej więcej czyści taką wodę z akwarium. Boże, z żwirowni, no. Wodę z żwirowni. Ja powiedziałem wodę z żwirowni? Piasek z żwirowni.
Jest kolejny dzień, bo przedtem nie miałem czasu. Tu ogólnie był wrzątek. Piasek, który tutaj jest, się trochę ogólnie, że tak powiem, wyparzył. I co tutaj mamy? Widzimy, że to się stało trochę przejrzyste. W miarę widać dno, boki tego tutaj. No i co robimy? Bierzemy sobie taki garniec i wylewamy, tak żeby nie wylać piasku, bo to ogólnie widzicie, tak smuży. Widzicie, taki szpetel, że tak powiem, osad się zrobił. Co teraz robimy? Dolewamy tutaj wody, tak żeby to się ogólnie wymieszało. Czekamy chwilę, aż drobinki piasku osiądą się na zoli i wylewamy powolutku drugi raz i sam ten maras ogólnie będzie wylatywał. Czynność tą powtarzamy około 5 razy. Może być taki, tak jak widzicie tutaj, taki kolor zabarwienia, natomiast pamiętajcie, że woda ogólnie ta będzie musiała trochę odczekać, bo tu jak widzicie taki pył, tu taki pył, coś takiego się Wam osiądzie na ściankach akwarium i będziecie musieli to ogólnie usunąć, na przykład czyszcząc to magnesami albo ściereczką jakąś, ale to nic poważnego, to jest normalne, widzicie, to tak dymi się jakby, nie? Ale to jest normalny taki piasek, który używam ja do akwariów, nie jest on jakoś super tam krystalicznie, ten taki czysty, tylko jest szary, nie jest biały ani ten, to jest normalny piasek z wody ze żwirowni. Już widzicie, w miarę tutaj się to zrobiło. I taki maras tutaj wylatuje, jak przyjrzycie się bliżej, takie drobinki jakiegoś drewna i inne takie niepotrzebne rzeczy. Jak to przechylacie, to sam piasek wam zostaje. Proszę bardzo, płuczemy kolejny raz. I tak samo, już to jest w miarę takie, powiedziałbym czyste, ale okłamałbym was. Nie jest, ale jak widzicie, już jest o wiele lepiej niż przedtem było. Tu doskonale widać te drobinki, o których mówiłem. Jest szansa, że coś takiego osiądzie się wam na szybie. Tutaj, co widzicie, to jest jakaś kora. To jak najbardziej nie jest groźne. O, proszę bardzo. To jest węgiel, ty.
Nie, to nie jest węgiel, Boże. Ale bym miał kopalnię złota, jakby to był węgiel. Ale widzicie, o co chodzi, nie? Są kawałki jakiegoś drewna. Coś takiego jest jak najbardziej w porządku. Taki piasek, szczerze, byłbym w stanie gotowy wrzucić do tak akwarium. Poczekać, aż to się ustoi, bo nie wygląda najgorzej, widzicie? Teraz jak to jest ogólnie zaszalętane, to się zrobiło tam mgiełka, ale ogólnie jest git. Po 5 takich przepłukaniach wygląda to w taki sposób. No i ogólnie patrzyłem też na ceny tego piasku, bo byłem ciekawy, jak wygląda ogólnie to na necie. No to w sumie nie jest chyba aż taki drogi, tak jak myślałem, bo tam było 20 zł, ale za 8 kilo. Także no 2,50 za kilo, no w sumie nie jest dużo, nie? Nie jest dużo, ale też nie ma gwarancji, że to będzie przepłukane dobrze. Bo prawdopodobnie jak to wrąbiecie do wody od razu z pudełka, to będzie to wyglądało tak samo jak u mnie. Prawdopodobnie. Dlatego ja polecam po prostu iść na żwirownię i sobie <laughs> wziąć po prostu, no. Także tak to wygląda z mojej perspektywy ogólnie. Jak wspominałem, nagram wam tą wodę. <clears throat> Jest już trochę bardziej przejrzysto, kamień tutaj widać już cały. Natomiast no nie jest jeszcze to perfekcyjne, trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Ja zaraz wrzucę tutaj więcej tego piasku, także woda się znowu zabrudzi.
Jeśli chodzi o to akwarium, tak wygląda woda i to, co się znajduje tutaj po jednym dniu. Jak widzicie, uformowało się tutaj taka, no, można powiedzieć, fala, ponieważ, no, że tak powiem, filtr tutaj te rzeczy ten. No i tak, z tego co widać, tutaj na ściankach, na środku osadził się osad. No tutaj widzimy takie secicki. Ogólnie będę czyścił ten filtr, jak pozwoli mi czas. Tutaj widzicie wulkan. Planuję tutaj naprawdę fajnie to urządzić. Myślę, że będzie git, że to wyjdzie. No i ogólnie teraz trzeba byłoby te szybki szmatką po prostu w środku przetrzeć i jeszcze raz na zewnątrz wypucować, bo nie podoba mi się, że to wygląda, jakby było tłuste. Nie wiem czemu. To, nie wiem jak to widać bardzo pod ten, jak biorę, nie? I takie kurde szare się, tu są smugi. Nie podoba mi się to. Także w miarę to już wygląda dobrze. Zobaczcie, pięknie piaseczek. Teraz to tylko przetrzeć w środku i myślę, że gdzieś tam wymienię filtr i z biegiem czasu to woda się po prostu zrobi, nie? Tak wygląda akwarium po 2 dniach. Raz czyściłem filtr. Jak widzicie, woda już no, w miarę wygląda fajnie. No i tu, co mówiłem, się wytworzyły te takie, no tą falę taką, co widzicie gdzieś tam z filtra. Widzimy, jak ogólnie ta woda tutaj, no po prostu się te zaspy zrobiły. No i to, co ja bym chciał zrobić, no to teraz gdzieś tam już jakieś kijki podawać, jakieś ogólnie, że tak to nazwijmy, te patyki, poustawiać i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Zbieranie patyków, zbieranie kamieni, jak ogólnie takie coś zrobić, macie w innych filmach. Nie chciałem, żeby to było dłuższe niż tam około 10 minut. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego jakąś lekcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.